Zdołam jakoś pomóc.
Hej, cześć, tutaj Gracz Niedzielny 1, a to jest kolejny odcinek z cyklu Zagrajmy w The Elder Scrolls V Skyrim.
Ale mów jak chcesz nam pomóc.
Jesteśmy w Wichrowym Tronie i stąd przeniesiemy się do Białej Grani, co by wykonać, znaczy sobie troszeczkę rzeczy posprzedawać, bo tutaj w Wichrowym Tronie...
Powiedzmy, że znam parę
Ojejku, nie o to mi chodziło.
Sprawiani.
Mapa i szybka podróż do Białej Grani. Biała Grań jest tutaj, okej. Myk, szybka podróż do Białej Grani.
Pojawił się przymrozek. Zimno zaszkodzi moim uprawom.
Pośpimy trochę i pójdziemy do Beletora. Ej, wchodź tam po tych schodach, człowieku. I pójdziemy do Beletora posprzedawać trochę rzeczy. Trzecia, 5, ósma, dziewiąta, 6 godzin, dziewiąta. Okej, 7 godzin do 11 praktycznie pośpimy. Okej. Są moje dwie panie, jest Aela, jest Lydka. Pyk. Beletor, masz otwarty ten swój biznes?
Jesteś okropną osobą. Nie cierpię cię. Nie będę cię lubić aż do końca świata.
Masz otwarty biznes, dobrze. No jasne, że się rozejrzę.
Rozejrzyj się. Z pewnością znaj... Wszystko jest na sprzedaż.
Co masz?
A, trochę tego, trochę tamtego.
No dobra. Beletor, ja ci z broni, co ja ci elfia strzała. Krasnoludzka strzała. Masz tutaj te elfie strzały.
Masz tutaj krasnoludzkie, orkowe, ostrze duchów masz. Stalowa. Ze strojów co ja ci mogę. Dobra, masz tutaj naszyjnik pewnego chwytu. Masz pierścień. Masz. Mikstury. Ach, biała ampułka. Muszę się w to wyposażyć. Masz jedno, dekot kradzieży kieszonkowej. Masz, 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 masz. Mikstura dodatkowej iluzji masz tutaj. Okej, retoryka mi wzrosła. Mikstura kowala. Mikstura lekkości strup, uzdrowienia pitej, odporności na wschód, odporności na porażenia, pomniejszego uzdrowienia. O kurde, nie, tego ci nie sprzedaję, bo tego mam aż 73 sztuki. Masz miksturę siły, miksturę targowania. Masz mikstura uzdrowienia, mikstura zdrowia, kondycji. Mocna. O, trutkę jedną ci sprzedam. Masz skumę tego. O 30 wywar zdrowia. Masz i śnieżny jad, masz składniki. Masz, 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 masz. Soli ognia ci nie sprzedam. To mapy skarbu. O. Wrota otchłani. Masz różne. Ametyst. Ametyst. Oż kurde. Ametyst bez skazy się pozbyłem. No dobra. Sprzedałem, trudno. Dobra. Okej. Masz tutaj trochę ci wytrychów opylę. A nawet i 69 tych wytrychów, 20 sobie. Albo 10 sobie zostawię. A co mi tam?
Okej. Dobra.
Wróć kiedyś.
Ela, robaczku.
Wciąż tu jestem.
Dawaj coś mi tutaj.
Co chcesz zabrać?
A, Ela, broń. Elfiego łuku ci nie pozbawiłem, bo nowy przećwit. A, coś sobie tam. Aha. Krasnolorkowa żelazna strzała, strzał. Ten kostur ci zabiorę. Zabiorę. Elfia strzała wybitnego. To, to, to. To. Dobra, wracam do Beletora.
Ruszajmy.
Nie ruszajmy, tylko Beletor, dawaj.
Daj mi po prostu znak. Dla niektórych to nic, dla mnie jednak jest bardzo cenne.
Wymiana towarowa. Dobra. Broń. Orkowa strzała. Strzała żelazna. Strój. A, elfi hełm. Elfia. Płytowa zbroja. Okej. Z broni, co ja ci tu mogę? Z gurba. Strój. Mikstury. Sole ognia. Paski skóry. Dwa? Wow. Dobra, to masz te paski skóry. Coś sobie sam wykombinuję. Smocze łóżki masz. Sztabka żelaza masz.
Pamiętaj, że albo dam ci najlepszą cenę, albo umrę.
Okej, dobra, ty jesteś żala wola.
Zatrzymaliśmy się. Co się stało?
Nic, czas, żeby nasze drogi się rozeszły. Cześć.
Idę do domu. Tam mnie znajdziesz w razie potrzeby.
Spoko.
Witaj w kramie.
Wracaj do chaty, kochanieńka. A ja jeszcze coś sprawdzę, co jeszcze u Beletora mogę opchnąć.
Miło spotkać kogoś z ojczyzny.
Na co się tak gapisz? Nie boję się ciebie, wiesz? Nawet jeśli jestem mniejsza.
Powłóczę się trochę samotnie, już mi niepotrzebny ogon. Pyk, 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 pyk. Chociaż ktoś do noszenia by mi się przydał, no nie? Aż bio. To weźmiemy.
O, w sumie za dużo rzeczy nie ma.
Życzę ci wielu szczęśliwych lat, Tanie.
Dzięki. Ten toporek sprzedam. A co mi tam?
A! Trup!
O,
Beletor, chodź no tutaj, opchnę ci coś.
Witam cię.
Rozejrzyj się. Z pewnością znajdzie.
O jasne, że się.
Zapewne myślisz sobie różnorodne towary.
Dobra, dobra, co masz na sprzedaż? Gadaj, gadaj. Masz tu z broni ode mnie jeszcze toporek orężtana. W porządku. Dobra.
Następnym razem odwiedź mnie.
Pędzę się trochę poszkolić do towarzyszy. Studnia, jest tam coś? Lepiej nie wpaść.
Dużo czasu spędzam między stoiskami na targu i uczę się kupieckiego rzemiosła.
Hops, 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 hyc, hyc, hyc.
Jeśli kiedyś chcę zarządzać gospodą, muszę nabrać.
A, falowo nie idę, idę i regulaminowo, czyli przez środek placu. Kto to jest? Erlund. Erlund.
Mam sporo stali do wykucia.
Potrzebuję szkolenia w szkole.
To szlachetna sztuka. Pokażę ci, co mogę.
Dawaj. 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 Dawaj, okej.
To szlachetna sztuka.
Dawaj, dawaj, dawaj. A.
Pokażę ci, co mogę.
Muszę awansować, dobra. O! Muszę awansować, okej. No to awansujmy, w porządku. Ładuję w kondycję. Okej. Broń dwuręczna, blokowanie, ciężki pancerz. Tu oczywiście w pancernika i biegnę. Dobra. Przykoksimy. Kto tu siedzi?
potrafisz wykonać zleconą robotę.
O, jest Vilkas albo Farkas, jeden z dwóch z braci.
Podoba mi się to.
Nie przypuszczałbym, że ktoś taki jak...
Vilkas.
Najważniejszy jest zamach.
Dobra, podszkolimy się w broni dwuręcznej.
Pokażę ci.
Pokazuj. Dobra. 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 Okej.
Dobra, vilkas, na razie sobie dajemy spokój.
Tak.
Szukam kogoś, kto mnie podszkoli w broni jednoręcznej. Torwar, nie? Farkas, o Farkas mysz.
Jesteś dla mnie dobrym. Pokażę ci, co umiem w zakresie obrony.
Dawaj, Farkasie, ciężki pancerz, dobra. O kurczę, niestety.
Do następnego razu.
Muszę awansować. Tutaj był ork, który mógłby mnie podszkolić. Chyba w broni jednoręcznej, ale mnie nie podszkoli. No dobra, to biorę robotę od towarzyszy. Gdzie jest ten vilkas?
Co cię do mnie sprowadza?
Bladziusieńki coś jesteś.
Czyżby udało ci się spotkać jakąś dziwną istotę?
Nie, szukam roboty.
Tak zwane więzienie w Pękninie jest dziurawe niczym ich rybackie sieci. Oto co się dzieje, gdy miastem rządzą złodzieje. Więźniowie po prostu sobie wychodzą. Jeden z nich uciekł. Musisz znaleźć tego tchórza. W tej chwili nie obchodzi ich, co się z nim stanie. I ja też mam to gdzieś. Najlepiej po prostu go zabić i zakończyć sprawę.
Okej, zajmę się tym, nie ma problemu.
Uważaj. Ten człowiek jest podobno niebezpieczny.
Luzik.
Do następnego razu.
Zbiegły przestępca. No dobra. To wychodzę stąd.
Gdyby nie Wignar, już by mnie
Zaraz, moment. Zaraz, zaraz, sekundę. Przestępca. Różne sobie odhaczymy. Zbiegły przestępca.
przygarnął mnie i pomógł mi
Mapa. Dobra, wyjdę przed Jorrvaskr, żeby sobie obejrzeć, już mi się nie chce przełączać na mapę świata po prostu.
zmienić życie.
No witam ponownie, wywaliło mnie niestety do pulpitu, także pędzę pręciutko do pękniny szybką Ojejku, nie przedmioty, spokojnie, spokojnie. Do pękniny szybką podróżą. Co by tutaj tego... Okej. Stajnie w pękninie, w porządku. Dobra. Gdzie jest ten bandzior? Tam gdzieś go muszę szukać, tak? Uhu. On tam gdzieś biegnie sobie jest.
Ten bachor nie jest mój. Może być każdego.
O, orku.
Nie dam jej złamanego Septima. To kiepski moment na zgubienie drogi.
Już, tak?
Postaram się zrobić to szybko.
No. Powalony został jednym ciosem. Dobra, co ten przestępca miał przy sobie? Złoto. Nic więcej od niego nie biorę. No dobra. Zadanie wykonane, krótkie, bo krótkie, ale wykonane. Muszę wrócić do Vilkasa, także spoko. Znowu szybka podróż. Tym razem w drugą stronę do Białej Grani. Dobra. Biała grań, biała grań, przypan. Ten już siniał, kurde, śmierdzieć musi tu nieźle.
O, co się stało?
Ta też już nieźle musi syfić. Tyle czasu leży.
Pracuję z matką, sprzedając owoce i warzywa. Zazwyczaj jest fajnie.
Szybciutko, szybciutko, nie ma co się tutaj obcyndalać. Cyk, cyk, trochę podregenerujemy siłę. No i co? Jurwoskr. Dobra, jest Vilkas. Z kim on gada tutaj? Z Tilmą wynędzniałą.
Niech bogowie czuwają nad tobą podczas bitew.
Dobra, ten zbir już nie będzie sprawiał problemów.
Małymi krokami przywrócimy honor tej krainie. A ty przynosisz honor towarzyszom i, co ważniejsze, również złoto.
Jeśli chcesz zachować uszy, udasz, że nic nie wiesz.
300 sztuk złota, nieźle, nieźle.
Czy to niedozwolone? To nie jest zakazane, ale tak czy inaczej to prawda.
Okej, wykonany zbiegły przestępca. No cóż, dalej zadanka dla towarzyszy.
Miłego dnia.
Tym razem kogo my tu zaatakujemy? O, Aela już się przebrała.
Potrafisz wykonać zleconą robotę. Podoba mi się to.
A jest coś do zrobienia?
Heroldzie, będę zaszczycona, jeśli pomożesz mi w poszukiwaniach. Słyszałam kiedyś, jak Skior i Kodlak rozmawiali o totemach Hirsina. To proste przedmioty, mogące skierować moce wilkołaka na nowe tory. Sądzę, że Skior nie wrócił już do tego tematu, gdy Kodlak rozpoczął poszukiwania lekarstwa. Ale w jego rzeczach znalazłam księgę, której wcześniej nie widziałam. Jest poświęcona totemom. Rozmawiałam z moimi informatorami w poszczególnych dzielnicach i chyba wiem, gdzie jeden z tych totemów może być ukryty. Chcesz się przyłączyć?
Uff, ruszajmy.
Polujemy razem.
Odzyskaj totem Hircyna. No i tak trzeba będzie zrobić wobec tego. Okej, a tymczasem, no cóż, ponieważ miałem te drobne problemy techniczne, w sumie nie mierzyłem, ile ten odcinek trwa, na wszelki wypadek po prostu go zakończę, patrząc w piękną twarz łowczyni Aeli. Na długo się jej niestety nie pozbyłem, a ja na razie wam mówię cześć i czołem.